Moi drodzy, spędziłem dzień w celi bez łóżka. No w sumie tylko mam jedzenie zielone, które mi nie są potrzebne i 37 fajerwerek. Nic mi to nie dało, nie widziałem tutaj Milki. Dlaczego Milki? No bo Milki jest pielęgniarką, ale nie widziałem, żeby ona tutaj chodziła. Nie widziałem tutaj tak szczerze nikogo, ani żywej duszy. Chciałbym, żeby właśnie... Może jak pokrzyczę, halo, halo, no nikogo nie ma.
Ups, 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 paradoks, ups, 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 paradoks, ups, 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 paradoks, ups, ups, ups.
O! Ej! Deyv! Deyv! Deyv, proszę! Nie!
Yeti? A co ty tutaj robisz?
Deyv, <laughs> chodź tu! Nie, posłuchaj. O, dzięki.
No i właśnie.
Ej, słuchaj.
Co się stało?
Tata hejtera i hejter oszaleli.
<laughs> Oszaleli? Ale co zrobili? Oni cię tu zamkli?
No bo zamknęli mnie i patrz w ogóle, patrz, jestem tu bez łóżka.
Kurde. Wiedziałem! Oni mają coś za uszami, stary. To jest to. Mamy ich.
Ale ja to dobrze wiem, że oni mają coś za uszami, bo chciałem wczoraj iść przesłuchać tatę hejtera i nagle ja widzę go w stroju policjanta.
A?
On mówi, że teraz jest policjantem, jego syn jest jakimś tam też policjantem i zamykają mnie, przesłuchują i że to w ogóle moja wina.
Ha. Ha, ha, ha. Nie no, powiem ci, to są jaja jak balony, nie? I powiem ci tak, Yeti, my to musimy zrobić koalicję i temu zaprzestać. To musimy zrobić.
Ale oni się nie słuchają właśnie. Dobra, wiesz co, mi się wydaje tak.
No ja wiem, że się...
Zostaw mnie tutaj, nie chcę na razie wychodzić. Weź, pójdź zaraz po Paliona i niech on to zobaczy.
O! Mam pomysł!
Przecież jak on to zobaczy...
Odegrajmy taką scenkę, patrz. Odegrajmy taką scenkę, że wiesz, ja niby tutaj przyjdę z nimi i nie będę wiedział, że tu jesteś, nie?
No, no, no.
Wiesz, ja o tym nie wiem.
No, no, no.
Wiesz, i ty też krzyczysz tak, Yeti, że tam pomocy, pomocy, nie?
Dobra, dobra.
I ja tu z nim przyjdę. Czekaj, idę po niego.
Dobra, a potem idziemy do taty hejtera i hejtera i zamykamy ich w więzieniu.
No. Ta! I jeszcze... Nie wiem, walimy ich w łeb. Dobra, git.
<laughs> Dobra, idź po Paliona.
Spoko, dobry pomysł. Dobra, idę po Pawła, idę po Pawła.
Ej, dobra, widzowie, to będzie najlepsza scenka i Palion na pewno wtedy zauważy, że coś jest z tatą hejtera i hejterem nie tak i wróci do nas i będzie po naszej stronie. No, nie ma nic, widzowie, lepszego niż to. Czekamy teraz na nich, a ja muszę przygotować plan. Co by powiedzieć, jak już spotkamy tatę hejtera?
Chodź. Chodź, chodź, chodź.
O!
Chodź, bo nie uwierzysz. Chodź, chodź, chodź. Muszę ci coś pokazać.
To.
Muszę ci coś pokazać, no.
O, dobrze.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jak się w ogóle czujesz?
Totalnie.
O, a to dlatego, że ze mną rozmawiasz, czy tak po prostu, co? No.
Tak.
Aha, ha, ha. Mogłem się tego domyślić. Dobra, patrz, idziemy sobie tutaj do góry.
Ej, chłopaki, chłopaki!
Ej, patrz, Yeti!
Co wy tu O, jesteście!
O, nareszcie, nareszcie
Jezus!
Yeti, co się stało?
prawidłowa osoba jest zamknięta.
Ej! Chłopaki, posłuchajcie, posłuchajcie, posłuchajcie.
Co?
Tata hejtera i hejter, oni zamknęli mnie w celi.
Co się stało?
Oszczerstwa.
Jakie oszczerstwa? Przecież tu jest zbity dowód!
Nie!
Jest zamknięty ten synek!
Oni mnie zamknęli! Tata hejtera powiedział, że teraz jest policjantem.
Trzeba go uwolnić.
Palion, uwierz mi!
Bardzo dobrze, że cię zamknęli.
Proszę, <laughs> uwierz mi! Ale patrz, patrz!
Wracaj tam.
Jak bardzo dobrze, ty się słyszysz?
Ale...
Przecież byliśmy kolegami.
Wróć tam.
Ej, ale zobacz, przecież Zobacz łóżko, zobacz łóżko. Nie mam tu nic. To były okropne warunki. Ej, czemu ty chciałeś go zamknąć?
O! Ej, koleś! Ty się poczuwasz chyba. Słuchaj.
Palion, no proszę cię, uwierz nam. Ej, ale o co mu chodzi?
Jesteś opętany, wyssany z dobrych rzeczy. Słuchaj, masz teraz nam uwierzyć. Przecież widziałeś, że Yeti został zamknięty.
Palion, no poczekaj.
O co wam chodzi?
No, zrób coś.
Nie odsuwaj się od nas. Jesteśmy przyjaciółmi.
Jesteś królem Palionowa, zrób coś z nimi.
Zagrajmy w...
Ja już nie jestem królem Palionowa, królem Palionowa jest pan Dariusz!
Co? Jezus, ale on teraz niby, ale on teraz mówi, że jest policjantem.
Jezu. Jaki Dariusz?
Ej, w ogóle ja deyv uważałbym, bo on też mówi, że ciebie chce zamknąć.
Ej! Ej!
Ej!
Ej! Ej!
Ej, co? No nie celuj we mnie, no. Skąd ty w ogóle masz broń?
Pod ścianę się ustawcie.
Co jest? Ej, co jest?
Czy ty jesteś niepoważny?
Co się... Halo, słyszałem
O, przylaz.
Mam ich, mam ich, mam ich, panie Darku.
moje imię.
Co?
Synek, kotu!
Co?
Co? Coś...
Co się dzieje?
O, cześć, panią. Yeti, a ty...
Hejter! Mam ich!
Czemu ty się...
Mamy cię,
Mówiłem ci, deyv.
Są tu, są tu!
On w ogóle chciał ciebie zamknąć.
kumplu.
Ja, to jest już po prostu paranoja, nie?
Dobra, nie, porozmawiamy. Yeti, Yeti, gdzie byłeś?
Paranoja!
Gdzie byłeś cały czas? Ja cię szukałem. Dniami, nocami cię szukałem, a ty gdzie się schowałeś?
Co? Słucham? Przecież ty mnie zamknąłeś w celi.
On się sam zamknął i mówi coś.
Co?
Ale debil.
No ty to słyszysz?
Nie no, przecież to są...
A my chcieliśmy tylko pogadać.
Ja ci wierzę, Yeti. Jesteście po prostu bandytami.
Nie, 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 nie.
Zbójami, zbirami.
Tak.
Ja mam teorię, Palion.
I...
Ja mam teorię, Palion. Deyv zamknął Yetiego i oni to ukartowali, żebyś ty myślał, że my jesteśmy jacyś
No.
<laughs>
okrutni.
To jest żart.
Oczywiście.
Wolne żarty.
No.
Genialne, genialne, po prostu
Palion,
Na wszystkie
świetne.
oni mnie zamknęli, hejter i tata hejtera.
żarty są.
Zamknęli mnie, no.
A masz dowód?
Nieprawda, sam się zamkłeś, debilu.
No,
Przecież wy jesteście nienormalni.
Masz dowód, czy znowu bezpodstawne oskarżenia?
Kto się sam zamyka w więzieniu?
Dlaczego?
No przecież wy się słyszycie w ogóle?
No.
Dlaczego?
Przypadkowo się zamknął.
Wiecie o tym, że fałszywych oskarżeń nie można rzucać.
Nie.
nie, dobra,
Dokładnie.
No właśnie.
zresztą ja nie będę się was słuchał. Tata hejtera i hejter, idziecie do więzienia. Zapraszam, do więzienia idziecie.
Ja to przemilczę, nie? Jesteś debilem, Yeti.
Ej.
Ty, ja ci mówiłem już coś, że masz po pierwsze zdjąć tą odznakę, bo ty się nie nadajesz na policjanta.
Ja jestem policjantem.
Ja jestem pewny.
Ona już została dawno zerwana z ciebie, ta odznaka.
Gówno! Ja jestem pewny, że to ty jesteś winny temu wszystkiemu i chcesz po prostu nas wrobić.
Ta, wczoraj mówiłeś, że to deyv.
No i tak jak mówiłem.
No właśnie.
Ale bo, a wy macie spółkę.
No bo wy razem tutaj działacie.
Wy jesteście
Ja sprawdziłem.
Razem.
nienormalni. My chcemy
Wy
Razem mnie
pomóc
jesteście w
otruli.
Pawłowi.
KRS-ie
Tak.
Ale dobra, ale co ty jesteś debil, ty myślisz, że Palion ci uwierzy?
zapisani, razem macie spółkę.
Palion. Posłuchaj, chodź z nami, pokażemy ci dowody.
On kłamie.
Ej,
Ty kłamie, jakie dowody, człowieku, jakbyś miał dowody, to byśmy
Jakie dowody?
mamy dowody?
tutaj nie siedzieli, wypadł.
Mamy dowody?
Nie mamy, ale... Nie, ale coś się ogarnie.
Dobra.
Tam.
Dobra, odciski palców, jako policjant zbadajmy odciski palców.
O!
Zapraszam.
No to jesteś śmieszny, co najmniej odcisk pięści na twojej twarzy mogę zaraz
O!
<laughs> O.
sprawdzić.
Dobra.
Taki cwany jesteś.
Pierwszy dowód, wybita szyba przez tatę hejtera i hejtera.
O!
Co?
O!
O.
No.
A to nie było czasem tak,
I co, Palion?
Ty, ale ty się to teraz sam wybiłeś przed chwilą, ty.
Yeti.
Badam.
O, powiedz, no.
To było tak. Nie, ja było tak.
Badam.
Ja stałem sobie w tym miejscu, Paliona ci zaprezentuję. Stałem sobie w tym miejscu i Yeti do mnie mówił: jesteś winny, jesteś winny. I do mnie zaczął strzelać, a ja
Co?
I strzelił, i strzelił.
zrobiłem unik.
Nie, nie mogę tego słuchać, błagam.
Panowie, oglądaliście Matrixa, ja zrobiłem tak i normalnie strzała poleciała przed twarzą i walnęła w tą
Tak.
Nie mogę tego słuchać.
szybę i ja zrobiłem wtedy pół.
Tak,
Ja nie oglądałem
Palion,
tatuś prawie zginął wtedy.
Matrixa, a wiem, co to Sfinks.
Palion, ty tego nie wierzysz. Palion, ty w to nie wierzysz.
On zbyt dokładnie to wytłumaczył i to jest prawda.
No, dokładnie.
Nie, ja mam dość.
Ja nie jestem w stanie sobie wymyśleć takich rzeczy.
Ej, ta.
Pamiętaj, że jestem starym dziadem, ja nie mam takiej kreatywności, ja tutaj wiesz, no.
Dobra. To teraz ja chcę coś powiedzieć. Kiedy ja kiedyś tutaj przyjechałem po ten komisariat, to był tam taki Paweł. No ja jeszcze wtedy zostawiłem tam taki rower i potem już do domu poszedłem. Do domu poszedłem, no.
I mi się wydaje, że to był palion.
No, chyba tak.
Wydaje mi się, że tą historię, którą opowiadał, to jest kłamstwo. Nie
To są
Ej, stop, stop,
było czegoś takiego.
kosofały.
To jest prawda.
panowie, panowie, stop, stop, stop. Zapytam o jedną rzecz. Kogo wam brakuje na Palionowie, kogo dawno nie było?
No.
Ej, zostałem zrzucony w dół.
Tościka.
Bzyka.
Nie Tościka, Bzyka. Co jeśli to zrobił wszystko Bzyk? I chce nas
No właśnie.
Ty jesteś chyba, człowieku, niepoważny.
skłócić.
Bzyku w chwili obecnej został zamieniony w doga, więc nie wiem, o czym ty mówisz.
Tak, bzyk.
<laughs>
A no dobra, no to może tak.
Jak? Ach, o Jezu.
Zaśmiał się! Zaśmiał się z mojego żartu! Patrz!
No.
Wraca!
Nie, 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 to tak nie było.
Nie, to jest...
Nie, nie,
Dobra.
Ale ja się zaśmiałem.
musimy ich oddalić.
Ja się zaśmiałem.
Bawi mnie pianka po goleniu od taty hejtera.
Nie chce mi się naprawdę z wami, ale...
Yeti.
Dobra, dobra, zresztą koniec dyskusji. Do celi idziecie.
No, do celi.
Nawet mnie to rozbawiło, szczerze.
Do celu! Idziemy do celu!
Nie.
No proszę, no!
<laughs>
<laughs>
Ale dlaczego ja jestem policjantem i nikt się mnie nie
Ustawmy sobie cel.
Ej, nie wie,
słucha?
Bo nawet gnata nie masz.
nie, nie, to jest niemożliwe, że Yeti mnie rozbawił, Yeti mnie
No bo mi zabrali, no.
Ej, Yeti, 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 ja mam
rozbawił.
<laughs> Co?
pomysł. Skoro chcesz nas wrzucić do więzienia, to zaprezentuj na Dave'ie, jak byś nas wrzucił do więzienia.
O.
Nie, ty ze mną nie dyskutuj, ty mnie zamknąłeś w celi, a teraz...
Na prawdziwym przestępcy to przetestuj.
Ty mnie zamknąłeś w celi, a teraz oczekujesz, że będę się ciebie słuchał.
Nie zamknąłem cię w celi.
Ej, słuchajcie, mam lepszy pomysł. Mam lepszy pomysł. Pójdźcie do więzienia i się do wszystkiego przyznajcie, dobra?
O!
Ale czego mam się przyznać?
Ale ty...
Jestem niewinny przecież!
Do tego, że jesteś winny. Ja temu dowiodę.
Słuchaj, Dave, jeszcze raz będziesz mi mówił takie rzeczy!
<laughs> Ale debil.
Ej!
Ja nie wiem, to już po prostu przekracza wszelkie granice.
O.
Ja idę do domu, ja idę do szpitala,
Nie wytrzymałem.
<laughs>
ja nie biorę udziału w tym cyrku.
O.
Co to
Dobra, nara.
Przepraszam.
było?
To było
Dobra.
Ponownie wybuchłem.
zabawne.
Co jest? Ej, co jest? Wy jesteście... Ej, Dave, Dave.
To jest wasz koniec!
No. <laughs> Oni... <laughs>
Ej, ej, co? Ej, ej. <laughs> Wy jesteście...
Ej, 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 ktoś rozpylił śmieszny gaz na palionowie.
Wy jesteście... Ej, o co tu chodzi?
Ale pompka, ale pompunia. Dobra, wracam do roboty.
Ej. Wróć, ej, zróbmy u ciebie. Wy jesteście normalni?
No.
Ej, nie, dobra, chodź tam, chodź tam. Ej! Ale czemu wy... Ja, dobra, ja tylko chciałbym wiedzieć, z czego wy się śmiejecie, nie?
Pójdź w lustro, debilu.
Z głosu pana Darka.
<laughs>
Ale co <laughs>
No
Chłop,
takiego?
przepraszam, no wybuchłem, no.
ej, chłop prawie płuco wypluł od tej złości. <laughs>
Zamknij się, co ja do ciebie mówię!
Się odezwał mnie, kurde, emeryt. Człowieku, ty sobie już odpuść granie w tą grę. Idź se, kurde, nie wiem, pranie zrób albo, nie wiem, gary umyj.
Ej, dobra,
Dobra, ty sobie zrób pranie mózgu, debilu. Wyłącz te
ja chciałem,
<laughs> Co
tutaj...
żebyście się wszystkiego dowiedzieli o tym, że mnie zamknęli, a wy sobie z tego robicie jakieś wolne żarty.
za debil.
Wiecie co? Mam was wszystkich dosyć. I wiecie co?
A ja mam ciebie, wiesz gdzie? W 4 literach.
Odchodzę. Odchodzę z tej policji.
Tutaj cię mam.
Tak, to ja ciebie mam.
Tu cię mam, no i bardzo dobrze. Ja cię mam tu, bo spójrz.
Walcie się. <laughs> Nie mogę.
Ja też.
Spójrz, tam gdzie mam.